Maciej Dampc, jeden z pięciu nowych zawodników, którzy latem zasilili łódzki klub sportowy. Pierwszy jeszcze nieoficjalny mecz w biało-czerwono-białych barwach. Jak wrażenia?
No wiadomo, każdy, każdy mecz cieszy, bardzo, bardzo też się cieszę, że tutaj jestem w drużynie. Myślę, że, że debiut tutaj nawet w takim sparingowym meczu na plus całej drużyny, no bo na zero z tyłu, cztery, cztery bramki strzeliliśmy z Wisłą Płock, także, także myślę, że tutaj wszyscy fajnie się pokazali z dobrej strony na pierwszym meczu kontrolnym.
Tak pół żartem, pół serio można powiedzieć, że ta druga jedenastka, która wychodziła po przerwie przy wyniku dwa zero, nie chciała być gorsza i też te dwie swoje bramki dołożyła do końcowego rezultatu.
Tak, no na pewno chcieliśmy też się zaprezentować z jak najlepszej strony. Najważniejsze, że udało się nie stracić bramki, a to, że, że strzeliliśmy dwie, no to, to, to też wiadomo na plus. No, także myślę, że, że dobrze to wyglądało.
Jak oceniasz ten swój dotychczasowy poziom adaptacji w drużynie, zgrania z kolegami?
Z dnia na dzień idzie to w coraz lepszym kierunku. Myślę, że, że powoli się wdrażam w zespół. Gdzieś tam ta filozofia gry w piłkę jakby mi, mi też bardzo odpowiada, także tutaj z kolegami myślę, że z treningu na trening, z dnia na dzień rozumiemy się coraz lepiej.
A jeżeli chodzi o same treningi, samą tą pracę, którą wykonujecie na co dzień w porównaniu do tych poprzednich twoich letnich okresów przygotowawczych, jak to wygląda? Coś cię zaskoczyło szczególnie?
Zdecydowanie jest to, to są najcięższe dwa tygodnie, jakie, jakie przeszedłem w ogóle w okresie przygotowawczym letnim. Ale myślę, że, że, to, że to dobrze i to będzie procentowało później w, w spotkaniach ligowych.
Obecność kilkuset kibiców dzisiaj na sparingu troszeczkę dodawała wam skrzydeł?
Na pewno kibice zawsze dodają skrzydeł, można powiedzieć, że zawsze są takim dwunastym zawodnikiem. E, Także nas jak najbardziej to, to motywuje jeszcze do cięższej pracy, do, do pokazywania się z jak najlepszej strony na boisku, także zawsze zapraszamy. Im, im więcej kibiców, tym, tym lepiej dla nas.
A jeżeli chodzi o twoją aklimatyzację w Łodzi, w mieście, w otoczeniu, jak to wygląda?
Aklimatyzacja już jest na, na dobrym poziomie, poruszam się swobodniej niż na początku, nie potrzebuję do tego aplikacji, tak jak to było na początku. Także wszystko idzie w dobrym kierunku i myślę, że w przeciągu już myślę dwóch tygodni będę się poruszał już, już bardzo swobodnie na pamięć, także nie będzie już problemów.
Zaczynacie się trochę uczyć języków latynoskich, hiszpańskiego, portugalskiego, bo Chyba przydadzą się w najbliższym czasie.
To znaczy chłopacy rozmawiają po, po angielsku, także myślę, że tutaj język angielski jest tym taki, takim, który, który będzie przeważał i, i w tym też języku się komunikujemy z chłopakami.
Teraz kolejny trzeci tydzień okresu przygotowawczego, potem wyjazd na zgrupowanie. Jesteś ciekawy tego, co, jak będzie wyglądała ta praca tam w Grodzisku?
Tak, tak, jest, jestem ciekawy, nie, nie mogę się doczekać. Myślę, że będzie równie ciężko co, co, co do tej pory. No nam pozostaje tylko ciężko przepracować ten okres i żeby być jak najlepiej przygotowanym.
Bo jak widać, ta ciężka praca przynosi efekty, bo dzisiaj nie było widać, który zespół rok temu ocierał się o europejskie puchary, a który jeszcze biegał na boiskach drugiej ligi.
No tak, tak, tak. Może faktycznie to, co po dwóch tygodniach ciężkich przygotowywań nie było widać, aczkolwiek nie ma się co na razie tutaj, że tak powiem, podniecać. Trzeba wykonywać dalej swoją pracę, iść w tym kierunku, w którym idziemy, no i pokazać to samo w, w lidze.